Dzień dobry kochani, pokażę Wam tak na gorąco nowość, która do nas trafiła. I mówiąc na gorąco, mam na myśli, że przyjechała dosłownie przed chwilą, jakieś 10 minut temu, więc samochód nie jest jeszcze idealnie przygotowany, nie zdążyliśmy go umyć, natomiast korzystam z tego, że mam chwilę i chcę Wam go pokazać. To jest Mercedes SL 350 w limitowanej wersji Sportmotor, tej troszeczkę mocniejszej, 316 koni ma, dokładnie rzecz biorąc ta V6, 3,5 litra. Tym, co wyróżnia ten egzemplarz, jest krajowe pochodzenie, to jest polski salon, auto z 2010 roku, ma bardzo mały przebieg, 59 tysięcy kilometrów, dwóch właścicieli po dziś dzień i ma wzorową historię serwisową. Wręcz ciężko spotkać drugi taki egzemplarz. Ja sobie pozwoliłem przygotować tutaj na kartce i zobaczcie, auto prowadzone w ASO Mercedes po dziś dzień, łącznie 11 przeglądów, ostatni 2000 km temu. No ciężko, ciężko bardzo o drugi taki egzemplarz, by był krajowy, bezwypadkowy, bezszkodowy. On ma oryginalny lakier i jeszcze z taką historią serwisową. Cały przód nadwozia jest pokryty folią ochronną. Zwróćcie uwagę, o tutaj widać bezbarwną folią. Opony są dosyć świeże, wymienione rok temu. Hamulce z tyłu są nowe. No i piękne, piękne wnętrze. To jest wnętrze takie bordowo-czarne. Wszystko tutaj jest w tapicerce skórzanej. Ten rozszerzony zakres tapicerki skórzanej, deska rozdzielcza, wentylowane fotele. Mamy również zawieszenie ABC. No, genialny egzemplarz. Zwróćcie uwagę, mimo że ona jeszcze nie jest przygotowana, nie poddaliśmy jej detailingowi, to jak te progi wejściowe wyglądają, które zazwyczaj są porysowane. Wspaniałe auto. Fotele również z systemem nawiewu Airscarf, tak charakterystycznym dla SL-i. No i tak prezentuje się wnętrze od strony pasażera. Wspaniała konfiguracja. No ale przede wszystkim stan, przebieg, historia. Zobaczcie tylko. Także taki SL pojawi się u nas w ofercie. 350 Sportmotor, 316 koni, 2010 rok, Salon Polska. Drugi właściciel, bezwypadkowy i wzorowa historia.